Cześć! Słuchajcie, dzisiaj będzie o Modbusie, będzie o integracji regulatorów Elcar Mega oraz Irokez po Modbusie z Home Assistantem. O integracji tych regulatorów ja już Wam kiedyś wspominałem, ponad rok temu. Były dwa filmy na moim kanale o tym. To był film, słuchajcie, numer 9 oraz film numer 20. Tam Wam przedstawiałem sposób integracji tych regulatorów z Home Assistantem. Natomiast to była integracja po ASCII. Wymagała Node-REDa. Tak to wyglądało. Słuchajcie, można to teraz zrobić prościej, łatwiej, lepiej. Pojawiła się nowa wersja firmware do tych regulatorów. To jest wersja 3.5. Jest do pobrania ze strony producenta. I słuchajcie, ta nowa wersja firmware obsługuje właśnie Modbusa. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zintegrować te regulatory z Home Assistantem właśnie po Modbusie. Także zapraszam do oglądania tego filmu. Ten film będzie może tak dla troszeczkę takich użytkowników średnio zaawansowanych, no bo są generalnie dwa sposoby integracji tych regulatorów z Home Assistantem. Ten sposób, który Wam powiem dzisiaj, to jest integracja za pomocą zwykłego konwertera RS485 dowolnego, na przykład takiego, z jakiego ja korzystam, albo z takiego na USB, albo z dowolnie innego. Natomiast jest jeszcze jeden sposób integracji tych regulatorów z Home Assistantem, prostszy sposób, ale o tym będzie osobny film. Bo słuchajcie, producent razem z tym nowym firmware również wypuścił taki moduł Wi-Fi. Jest on w sprzedaży za 80 zł. To jest taki moduł Wi-Fi umożliwiający łatwą integrację z Home Assistantem. Ten moduł umożliwia również zdalny odczyt danych bez Home Assistanta. Bardzo fajne urządzenie, ja dostałem to do testów. Testowałem, bardzo fajnie to działa. Ta wersja, którą ja dostałem, ona jeszcze tutaj miała to oprogramowanie troszeczkę niedopracowane, ale widzę, że producent już wypuścił nową wersję tego oprogramowania do tych modułów, więc myślę, że jak wykupicie sobie ten moduł, to już będziecie mieli z tą nową wersją. Ja Wam pokażę ten moduł, jak zintegrować te regulatory za pomocą tego modułu, ale to będzie osobny film. Przetestujemy sobie ten moduł, pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. To będzie dla takich użytkowników, którzy są może mniej techniczni. No, będzie prościej, tak? Ale o tym będzie osobny film. Dzisiaj skupimy się na integracji za pomocą zwykłego konwertera RS485.
Słuchajcie, przede wszystkim co musimy zrobić? No, musimy sobie wgrać ten nowy firmware do regulatorów, tak? Bo bez tego nic nie zrobimy. Ściągamy sobie ten pliczek z tym nowym firmware, ściągamy sobie również pliczek bootloader zip. Tutaj w tym pliku macie wszystkie potrzebne rzeczy do tego, żeby wgrać sobie ten nowy firmware. Tutaj jest program, który musicie uruchomić. Tu są jakieś stare pliki firmware, one są nieistotne. Wy ściągacie ten plik tutaj i ten plik sobie wgrywacie za pomocą tego programu. Jak to zrobić, jest opisane tutaj w tej instrukcji zmiany oprogramowania. No jest to, myślę, opisane w sposób bardzo prosty. Nie będziecie mieli raczej z tym większych problemów, myślę, także myślę, że to nie wymaga mojego komentarza. To jest ta pierwsza rzecz, którą musicie zrobić. Tu jest sposób podłączenia konwertera, no bo będziecie potrzebować konwertera na USB, na przykład takiego. Także słuchajcie, myślę, że sobie poradzicie. Jak już to sobie wgracie, to zapraszam do oglądania dalszej części filmu. Tak, słuchajcie, wygląda moja integracja po Modbusie. W tej chwili tak to działa. Jakąś tu produkcję mamy, może nie za dużą, ale taka pora roku, jest już druga połowa listopada, więc słabo to wygląda. Ale i tak dzisiaj fajnie, bo ostatnie dni, tam chyba 2-3 dni, no, był śnieg na panelach, więc produkcja była zero. Dzisiaj już jakąś tą produkcję mamy. No i słuchajcie, co dalej? No mamy już ten nowy firmware wgrany, mamy tą obsługę Modbusa. Co teraz? No, ktoś, kto jest bardziej zaawansowanym użytkownikiem, może się pokusić o to, żeby samemu to sobie zrobić, opierając się o rejestry Modbus. Te rejestry są wypisane tutaj w tym pliku PDF na stronie producenta. Natomiast ja Wam pokażę, można powiedzieć, dam Wam już takiego gotowca, nie? Żeby się nie bawić w to wszystko. Dam Wam gotowca, pokażę Wam, jak to zrobić w prostszy sposób. Słuchajcie, pod filmem gdzieś tam w opisie będziecie mieli linki do pobrania trzech takich plików. Musicie sobie te pliki pobrać. To są trzy pliki: konfiguracja configuration.yaml, konfiguracja widoku i sensors_elcar.yaml. Te pliczki sobie pobierzecie i już Wam pokażę, co z tym zrobić. Przede wszystkim musimy wprowadzić konfigurację do pliku configuration.yaml. Słuchajcie, musicie skorzystać z jakiegoś edytora. Ja korzystam z najprostszego edytora chyba, jaki może być, File Editor. On jest bardzo prosty, dość prymitywny, ale ja go lubię, bo jest prosty. Po prostu. Działa szybko, sprawnie, jest prosty. I słuchajcie, tutaj musicie sobie wgrać zawartość tego pliku configuration.yaml. To sobie kopiujecie wszystko, to co tutaj macie w tym pliczku.
I wklejacie sobie gdzieś mniej więcej w tym miejscu właśnie to. To jest ta konfiguracja naszego Modbusa, naszego regulatora. To sobie musicie tutaj wgrać. Jeżeli korzystacie z konwertera sieciowego, na przykład czegoś takiego jak ja korzystam, no to sobie tutaj zmieniacie adres IP tego konwertera, numer portu. No i właściwie tyle, tak? Jeżeli korzystacie z konwertera USB, na przykład takiego, no to oczywiście sobie tutaj załączamy ten konwerter USB. Tutaj musimy sobie to wyłączyć, żeby tego nie było. I tak naprawdę tylko numer portu tu wprowadzacie, to zmieniacie i tyle. Jeżeli tutaj jeszcze ważna rzecz, korzystacie z konwertera sieciowego, ja sobie to z powrotem wrócę tak jak było, no to konwerter sieciowy musicie sobie też ustawić odpowiednio. Ja mam go ustawiony w ten sposób, także możecie sobie tu porównać, czy macie ustawiony tak samo. Tak to wygląda ta konfiguracja. No i dobra, i to sobie wtedy zapisujemy. Dodatkowo jeszcze musicie sobie wrzucić pliczek sensors elcar.yaml. Ten plik cały możecie wrzucić, słuchajcie, do tego samego folderu, w którym znajduje się configuration YAML. Configuration YAML, tak? Czyli do tego samego folderu wrzucacie sobie właśnie ten pliczek. Możecie sobie zrobić to na dwa sposoby, albo w ten sposób i sobie tutaj szukacie tego pliczku sensors elcar i dodajecie go. Ja go dodawać teraz nie będę, bo ja już go mam dodanego. Albo po prostu tworzycie sobie nowy pliczek, wpisujecie sobie nazwę, no i wklejacie sobie tą zawartość tego pliku. Tak? Myślę, że jest to jasne i zrozumiałe. Dobra. No i ten pliczek oczywiście tutaj, ja go mam tu na dole, sensors elcar. Tak to wygląda. Tu macie te wszystkie encje, nie? Po prostu. Także dobra. Myślę, że to jest jasne, nie? Dla kogoś, kto jest obeznany w miarę w Home Assistancie, myślę, że będzie to jasne. Jeśli nie jest to dla Was jasne, to czekajcie na ten drugi film, w którym Wam pokażę właśnie, jak to zintegrować za pomocą tego modułu Wi-Fi. Tam będzie to dużo prościej po prostu, nie? Dobra. Jeżeli chodzi o tą konfigurację tutaj tego wszystkiego, co widzicie, to tutaj duża zasługa, myślę, że większa zasługa zdecydowanie tutaj kolegi z kanału Bułka z Masłem. Polecam Wam ten kanał zresztą.
To on tutaj stworzył tą konfigurację. Ja sobie troszeczkę to zmodyfikowałem, troszeczkę pozmieniałem. Więc tak to wygląda w wersji finalnej. Natomiast większość roboty tutaj właśnie kolega z kanału Bułka z Masłem zrobił, także dzięki mu za to. Dobra, słuchajcie, i co dalej? No dobra, to sobie wszystko zapisujecie. Oczywiście przydałby się, tu możecie sobie narzędzia deweloperskie sprawdzić konfigurację. Dobrze by było zrestartować naszego Home Assistanta, tak? Po restarcie powinny się Wam pojawić już te encje w Home Assistancie, jeśli wszystko będzie działać poprawnie. No i co dalej? Słuchajcie, tak to wygląda u mnie generalnie, nie? Ja sobie tak to zrobiłem. Oczywiście tutaj są dodatkowe jeszcze rzeczy, dodatkowe dwa sensory, które nie są związane z tą integracją. Ta produkcja też nie jest związana z tą integracją. Ja Wam przygotowałem tutaj widok troszkę inny, coś takiego. Gotowy widok. Oczywiście możecie te encje wprowadzić sobie samemu, tak? Bo nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście sobie to samemu skonfigurowali tak jak chcecie. Ale jeżeli chcecie mieć taki widok jak tutaj, no to możecie też skorzystać z tego gotowca. To jest kolejny plik, konfiguracja widoku. Tu macie zapisaną tą konfigurację widoku. Jak taki widok dodać? W bardzo prosty sposób. Dajemy sobie edycję, dodajemy sobie nowy widok, trzy kropeczki, edytor YAML. To sobie tu usuwamy i wklejamy w to miejsce zawartość tego pliku konfiguracja widoku. Kopiuj, wklej, zapisz, gotowe, no i pojawia się Wam cały widok. Możecie oczywiście sobie to do woli zmieniać. Możecie oczywiście usunąć również te niepotrzebne rzeczy. Ja tu wyprowadziłem wszystkie te dane, również te serwisowe dane. One Wam nie są w sumie potrzebne. No możemy sobie to usunąć, tak naprawdę to, czego nie potrzebujecie. Powiedzmy te ostatnie, regulator offset, to jest tak naprawdę niepotrzebne, regulator pomiar, coś tam, to jest, tak naprawdę są rzeczy niepotrzebne. Możecie je sobie usunąć. Możecie sobie to zmienić tak jak chcecie, albo dodać ręcznie te encje, tak? To już jest Wasz wybór. No i właściwie tyle. Macie integrację po Modbusie, która działa bardzo dobrze, bardzo fajnie. No tak to, słuchajcie, wygląda. Cóż Wam więcej powiem. Sami widzicie, polecam integrację po Modbusie.
A w następnym filmie powiem Wam, jak zintegrować to w jeszcze prostszy sposób właśnie za pomocą tego modułu Wi-Fi. Przetestujemy sobie ten moduł. Co Wam chcę tu jeszcze pokazać, bo myślę, że to jest dość istotne. Tutaj macie taki termostat, takie kółeczko. To służy do ustawiania temperatury zadanej. Ja mam ustawione na 80 stopni, możemy sobie zmniejszyć to. Minimum to jest chyba 30 stopni, tak, to jest 30 stopni. I słuchajcie, no właśnie, już Wam pokazuję, jak to działa. Teraz powiedzmy ustawimy na 60 stopni. Aktualną temperaturę mamy 49,3 stopnia. To jest ta sama temperatura, która tutaj na tym wskaźniku jest przedstawiana. Czyli regulator grzeje, tak? Bo nie ma osiągniętej temperatury zadanej. Termostat, grzanie wody włączono. Jeżeli zmniejszymy temperaturę, że chcemy załóżmy do 40 stopni grzać, no to słuchajcie, spójrzcie, tu nam się termostat wyłącza, no bo temperatura wody jest wyższa niż temperatura zadana i grzanie się nam wyłącza, tak? Regulator również możemy wyłączyć, całkowicie go wyłączyć, czyli wprowadzić go w tryb off, tu naciskając w ten sposób regulator nam się wyłącza, grzanie jest wyłączone, regulator jest wyłączony. Jeżeli zmienimy temperaturę zadaną na 80 na przykład stopni, tak jak było, termostat chce grzać, tak, jest włączony, natomiast regulator jest nadal wyłączony, więc grzania nadal nie ma. Jeżeli włączymy regulator, no to nam ponownie zacznie grzać. Tak to działa, bardzo fajnie to działa. Myślę, że Wam się to spodoba też. Dobra, na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do następnego. Pamiętajcie, łapka w górę, jeśli się Wam podobało. Dzięki, hej.